A teraz poród Dajanki. Młody ma już drugi poród za sobą, ale to nie było tak prosto i łatwo, dlatego że tatuś był w pracy, więc na polu bitwy zostaliśmy sami z Kacperkiem. A że Dajanka zbierała się bardzo długo, więc Kacper zdążył się przespać, zdążył się pobujać na leżaczku i doczekał się pierwszego kociaka. I tutaj tłumaczyłam mu, że to tak jak on jest chłopczyk. Chyba trochę był zazdrosny, bo nawet na niego nie chciał popatrzeć, no ale pierwszy kociak jest już z nami, także wygrzewa się na macie grzewczej. Często pytacie, dlaczego zabieram kociaka mamie. Kotki kiedy rodzą, że tak powiem, potrzebują tego wsparcia, więc też wlecieliśmy z pastą Aptus. To jest niezawodna pasta podczas porodu, taka bomba witaminowa, energia, więc tak jak kobiety jedzą różne właśnie rzeczy podczas porodu, to ja daję wszystkim kotom właśnie tą pastę z Aptusa. Ktoś inny też zgłodniał, więc tutaj i Dajanka sobie je i dogląda już swojego pierwszego kociaka i Kacperek też je butlę. Także oni byli zaopiekowani. W międzyczasie urodził się drugi kociak, więc jak widzicie, Dajana zjadła już całą jedną pastę. Kociaki się wygrzały na macie grzewczej, więc trafiły do mamy. I tak sobie chillowaliśmy, czekaliśmy na kolejne kociaki, bo to nie będzie koniec. Skończyło się na 4 kociakach. Odbieraliśmy poród od 14 do 23 i przywitaliśmy na świecie 4 kociaki. Już tutaj przebraliśmy porodówkę, żeby było czysto. Kacperek też zdążył usnąć, także ja jedną nogą gibałam Kacperka, a tutaj doglądałam, czy wszystko z Dajanką okej.